What's up, y'all? What's up? What's plan? up, CJ? Turn that TV off right quick. Listen up, fellas. Like we were saying, no more bass in the streets. Finally. Peep this. We want to unite the families once more because the ball has been pumping our guys full of bass for too long while we argue amongst ourselves. So all the family sets are going to meet down at Jefferson Motel. I say it's time we went down there and made it official. Keep that shit off our streets. I vote I'm our representative on this one. Right. Hey, Oj he right. yeah, ten Hey, Rider. Cześć witam was wszystkich bardzo serdecznie w 8 odcinku zagramy w Grantę Auto San Andreas. Mamy misję z e, co? Dobra. Dobra, bo brat przyszedł, coś powiedzieć. Ja tu lecę teraz. Z Koksem. Ledzie, jedziemy do motelu, bo tam jakieś zjednoczenie familia jest czy coś. Oj,

Ja z 2. Got all the motherfucking hood. It used to be grow streets. Relax. We straight, they straight. How about you, smoke? Hey, I'm feeling a little exposed, but I'm good. This is the Los Santos Police Department. Everybody stay where you are. Oh shit. Dobra. Kurde, nie mam telefonu, nie chciałem zobaczyć, która godzina, ale dobra, zaczyna się akcja tutaj widzę Skąd mam tego środku na Zabrali mi olbrzymioną super, ale odłamek tam trafił, widz sprzęt. Oh jeez, I got to get my brother sweet. They were meeting back in the motel some place. Go, go, go. A, A dawaj, no. Dobra. Może być jakaś kamizelka po drodze, czy coś? Zawsze to może się przydać. No, ja się nie widzę. Jeszcze przeszukamy tutaj. O, Cześć. O, super. Co? Tyle mi życia zabrała? Ona? Skąd ja mam mało daję tyle życia? No super, dzięki laska, też się tak ucieszyłem na twój widok, a ty CJ. Które tu wyskoczy? Nie ma nic, nic. nie ma. Dobra, Wszędzie te same pokoje, no. Niestety, tradycja. O kurde. Już po tobie się musiło lol. Jak oni smikają. Fuck. Dobra, to chodź. O kurde, o, akurat, farcik ładnie. Rozjechałem, headshot, poleciał. Dobrze się nasunął. Samki chij porządnie czuli O jest What sweet smoking, sure Dobra Mocno no Muszę walić w helikopter, jednak no, RPG mi się skończyło. O, jak piękny kłonu! No. Za jak walne to, łazi co chwilę i kurde otwieraczy w ogóle. No chodź, chodź, to by się nic nie stało. Oh, shit. What now? It's Get it. Dobra, lecimy z Coxem. On zaleci. To jest spora myśl, inicja. Oni mają krzywe koła. Nie, miadą ja mi, myślę, że nie wybuchną, czy co? To jest poświęcenie. Ja chyba z szyberdachu strzelam, którego tu nie ma. Z dachu strzelam, no super. Super, no, Typowa policja. Wow. ale spadł, akurat to było bardzo ładnie to odzorowane, jak spadał. Mylnia się zapaliła, czy co? A w wersji beta nie wiem, czy wam mówiłem, miała być właśnie ta. D Patrzysz czy się trzyma, pewnie. Muszę uważać na motocyklistów, bo są niebezpieczni. Skończyłem się. To jest chyba specjalnie zrobione. Ale oh yeah. Shit, that's going to tell when we pass the Damn, that was some serious shit. fuck this. We gotta get out of here. Right is right. Everybody split up. We'll meet up later. No, misja dość długa ale udana. Tutaj już zostanie na pamiątkę ten billboard rozerwany. Niestety z niego nie będzie można wyskoczyć. To co, lecimy po następnej misji do sweeta Potrzebny mi jakiś wózek, nawet najgorszy.

Yeah, you probably was hitting one of them baller rats. Yeah, I know what you was up to, nigga. <laughs> <laughs> you know it? Listen up. Y'all down with CJ, right? Yeah, sure. sure. He's been through a lot. I mean, we all been through a lot. But CJ's helping us clear up the hood. He's taking a fight to the enemy. Showing all of us how he used to be. Yeah. What he used to mean to be a Grove street family. Yeah, yeah. CJ, you my brother. My running dog. I should've never doubted. <laughs> <laughs> <I was not. laughs> but you home now, partner. Yeah, home. Show. Listen up! I want all y'all to go get heated and meet me downtown under the Mulholland intersection. We gonna roll on these ballin' motherfuckers. yeah, all right, all right. I see y'all in traffic. Yeah, let roll. Yeah, for sure. Shit. You in? Hell yeah, i mean I'm your running dog. Sweet? <laughs> yeah, my nigga. <laughs> all right, you go get heated up nigga. and I'll meet you at the crossroads

Dobra, bo nie wiem, telefon siedzi, stawi się. Muszę zdobyć samochód. A ten pies tu cały czas stoi. Spiercie nam. Pojedziemy sobie. Tak, to jest e, ostatnia misja w Los Santos. Jadę wykurzyć. E, znaczy, jadę przemalować auto. Tędy tu driftem jeździł. Przemalować auto. Żeby miał spokój z ginami. Coś pięknego. O, się ma. Dobra, jedziemy. Nie wiem czemu, ale strasznie mam spadek, duży spadek klatek, 60 do 30, to źle reaguję. A ten po co się zatrzymał? Więc ty mnie przeskoczyłeś po całym mieście, żeby co zobaczyć? tym czasie, Take a good hard look over there. So, some ballers hanging around a dope spot. So what? Just watch, homie. What the fuck? Oh. no. Shit. Smoke. What you into? Shh. That's it. Look at that ride. That's the motherfucking green saber. Shit, Smoke? Crash making you sell us out? Moms! Sorry, Issy. I heard a rumor poked around. I didn't believe it myself, but. Nah, nah, you did the right thing. I owe you, C's. I gotta go tell Sweet about. It. Oh, fuck! Sweet! Look. Go get Kendall and take her to a safe place. What you thinking? It's Sweet. I think him and the homies is walking into a trap. Just go. Go! Szybko, kurde. Sweetmaj jest w niebezpieczeństwie. On jest teraz tam pod parkingiem, yy, w tym... Yy, Los Santos. W tym pod ob obwodnicą. Musimy jak najszybciej dojechać. Jeszcze psy nas gonią, no, super. No, poczta głosowa. Jedziemy szybko. No, jeszcze lagi gdzieś mi dopadają w tym odcinku. Czy jednak nie muszę zdobywać dzielnicy? Okazało się.

O tak, teraz nagle bala za dostaje tyle gwiazdek, że... Ło. Się jara. Jest dobrze. Policja wkręciła do akcji. Wszyscy nagle zwiali, oprócz ja ze słytem zostaliśmy. Ale Sweet był ranny. Man, take it Please, man, I can't breathe. Please. Oh, all right, but only because you said please. You fucking sick motherfucker. Intimidate those who intimidate others, Carl. It's my job. Right in. <laughs> yeah. Hey, man. Where we at? Nejvydali jsme se z Los <inaudible> Santos. Nice, clean. Jstežme pod hromem Chilliard. Fucking smoke. Oh sweet. Sweet is alive. Alive and inside. He's in a prison hospital being treated for gunshot wounds. Awaiting trial. Yeah. Somehow nobody's caught you yet. Oh yeah. You should be glad, Carl. Your moron brothers alive, your street trash soon to be turned out sisters alive, and she's only sucking one greaseball's dick. <laughs> Things are going pretty well for you, Carl. So behave, nigga. We want you to do a little favor for us, Carl. I can't believe that nigga Smoke turned on me. Smoke? Smoke does exactly uh, what he's told. Uh, uh. He learned that lesson a long time Damn, ago. Damn, man. Take it yeah, easy. Homies for life? Street loyalty? That's all bullshit, Carl. Didn't you learn that when they ran you out of town just because you let Brian die? Huh? Eddie, I can't deal with this guy. He's an idiot. Let me air this fucker out. No, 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 officer. For once, let's let the kid do something good with his useless life. He's gonna help us with the fight against crime. Right, Carl? Yeah, by any means necessary. Now you stay the fuck away from Smoke and stay the fuck away from us. Otherwise, Sweet's gonna find himself on a baller's block getting in touch with his feminine side. Hey, Hernandez, you gonna Come piss here. all day? Get your hands off me. For some reason, we've got a little problem with a former friend of ours. He seems to disagree with some of our methods. No, who could do that? Yeah, you'll never find anybody as fork-tongued as this snake-ass bastard. As soon as he gets caught with his hand in the cookie jar, you'll whistle any tune Internal Affairs wants him to. See, they got him hiding up Mount Chile at some so they can manipulate his testimony any way they want to. W przeciwną stronę się patrzą, ale spokojnie. Patrzcie, w tej misji mam jakiś inny aparat. A tu jest inny. Dobra, i tutaj mogę sobie zapisać misję. I następną tu misję chyba rozpoczniemy. Tak, tak. O, a tutaj mam zapis. No i tak, będziemy w tym odcinku na to kończyć. Tak, wydostaliśmy się z Los Santos. Jesteśmy już na przedmieściach tutaj. San Ferio. Zresztą do San Ferio chyba już możemy dojechać. W sumie nie wiem, ale pewnie tak. Ale to jest tylko kwestia czasu. Już niedługo się pojawimy. Tak, trochę roboty będziemy mieli na wsi. Ale mam nadzieję, że wszystko szybko pójdzie. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, oceniacie.